Witam wszystkich moich widzów na paranormalnej przygodzie. Powiem wam, obiekt wskazany przez pewną osobę, że ponoć tutaj słychać w nocy krzyki, dochodzą też jakieś głosy, a w oknach no, pokazują się zjawy. Powiem wam, no niby jakby z jakiegoś horroru. Ile w tym prawdy? Czy tu coś jest? Sam nie wiem, co to jest za obiekt. Nie mam pojęcia, czy to był hotel, czy co. Naprawdę do niedawna tętniło tu życie, teraz nie ma nic. Co tu się wydarzyło? No zobaczymy. Wyciągam K dwa. Już wam to pokazuję, popatrzcie. Taki, taki po prostu obiekt. Tam jest jakieś pomieszczenie. No jestem w biały dzień. Jeżeli paranormalnego coś jest, to nie ma różnicy, czy w nocy, czy w dzień. Po prostu kontakt będzie. No dobra, K dwa załączona. Nie wiem, co to za obiekt. Powiem wam, multum tutaj jest mebli wszelkiego typu. Tam takie jakieś okna. Droga szybkiego ruchu, która zakłóca mój spokój tutaj po prawej stronie. Jest tutaj ktoś. Jeżeli tak, niech dotknie to urządzenie, proszę. O, chyba się wyjaśniło. Pizza, cztery sery, burger. Dobra, ceny. Czyli tu był hotel przy drodze szybkiego ruchu, która jest tam. I no, sprzedawano też jedzenie. Taka knajpa. No ale mebli, powiem wam, co niemiara. Niesamowite. Jest tutaj ktoś, niech dotknie to urządzenie, które trzyma w mojej lewej dłoni. Ciekawy obiekt. Natrafiłem na hotel, no. Ciekawe, bo osoba, która mi namiary na to miejsce dała. O, jakaś wnęka, jakaś ciemność, aby zejście do piwnicy. Tu są schody. Pójdę tam później. Obadamy cały obiekt. Jest tutaj ktoś. Niech mi ktoś nie mówi, że w nocy tylko można po prostu skomunikować się z bytami. To jest niemożliwe. Znaczy możliwe, ale w dzień to jest też bardzo mocno możliwe. Moje materiały tego są dowodem. Dobra, idę do góry. Na razie kompletna cisza. A jestem ciekawy, czy cośkolwiek tutaj jest. Ile w tym prawdy. To ja. Zobaczcie. Fajnie to wygląda. Lustrzane odbicie.
Ale demolka. Tych luster tutaj nie brakuje. Przypomina mi to trochę inny lokal, ale nie będę go, nie będę tego, tego po prostu teraz wymieniał. Jest. Jest. Jesteś tutaj? Ktoś tutaj jest. Dotknij mocniej to urządzenie, proszę. Stoisz tutaj przede mną, tak? Na to wygląda. Czyli potwierdzenia, że z okien w nocy widać tutaj dziwne postacie. Na przykład takiego okna, droga szybkiego ruchu. To prawda. Czyli jakaś paranormalność tu jest. Możesz oprowadzić mnie po tym obiekcie? Ja pochodzę, bo nie znam tego obiektu, nie wiem, gdzie jestem. Powiem wam szok. Jak w wesołym miasteczku w parku chorzowskim. Kabiny luster. Masakra. Te stropy po prostu są pozrywane. Wszędzie lustra. Głupio się czuję, no ale jakiś kontakt był. O, szok. Podobna sprawa. Tu był pożar. Tu był ewidentny pożar. Popatrzcie, jakie te ściany po prostu są okopcone. Ten obiekt spłonął. Tu jest załącznik. Cały osmolony. Ten obiekt po prostu się palił. Czyli najprawdopodobniej moje takie skojarzenie o stropnice, które runęły z góry, ze stropu. Moje skojarzenie, że doszło tu do tragedii podczas tego pożaru, ale o tym to już nie ja zadecyduję, tylko moje przyrządy. Jest tutaj ktoś? Niech dotknie to urządzenie, proszę. Patrzę, pod czym stąpam, ale nie jest źle. Tu była rozdzielka wysokiego napięcia. No widać bezpieczniki na dole, inne bajery, które zostały po prostu stąd zrabowane. A tu hala, po której przed momentem chodziłem. Tak to wygląda z góry. No jeżeli... Jest. Jest. Jesteś tutaj, tak? Idziesz za mną. Patrzcie. Prosiłem, oprowadź mnie o tym miejscu. Dziękuję ci za to. Dziękuję. Proszę, chodź za mną, chodź. Pokaż mi te obiekty. Dobra, wyłączam kamerę na razie. Byt jest ze mną. Idzie. Teraz już było drugie potwierdzenie, czyli no, żadnej fikcji nie ma. No dobra, jestem na schodach. O, jesteś ze mną, tak? Jesteś ze mną, prowadzisz mnie. Dziękuję ci bardzo. Ale tu chłodek.
Ale nie wiem, czy chłodek spowodowany po prostu tym, że nie wpada tu za dużo światła, czy po prostu jest tu koło mnie gdzieś byt, bo naprawdę chłodek jest solidny, a miernik, gdy wchodziłem tutaj do góry, no nie pulsował. Dobra, muszę odpalić teraz światło i wejdę tam w te ciemności. Zobaczymy, co tam jest. Dobra, światło odpalone, ale i K dwa odpala coraz mocniej. Coś tu po prostu jest. Takie pomieszczenie. Pomieszczenie zakończone ślepo. Nic tutaj nie ma. Tu były przed chwilą skoki przy tych schodach. I te skoki są tutaj najlepsze właśnie przy tych schodach. Nie wiem, czy ja tu nie zrobię sesji. Dobra, ale jeszcze idę na zewnątrz, zobaczę, co tam jeszcze jest. Dobra, przyległy obie- obiekt, który znajduje się tutaj. Nie wiem, to chyba była jakaś kotłownia, z tego co widać po tych rurach. Tu stały jakieś piece. Jest tutaj ktoś! Oj, się wystraszyłem. Jest pan, pan tu mieszka, tak?
No nie, nie mieszkam, tylko ja wsiadaj tam.
Aha, dobra. Niech mi pan powie, co to było? Hotel tutaj, czy
Nie, to była przepompownia.
przepompownia? Bo kręcę materiał właśnie o tym obiekcie i nie wiem, co to jest.
To szła przepompownia stąd, aż na Orląt Lwowski, co jest przy moście.
Mhm. Mhm. No myślę, że tego nie trzeba komentować. Aż podskoczyłem do góry. Człowiek je tam śniadanie. Najprawdopodobniej bezdomny, ale nie chciał się do tego przyznać. Pytałem o paranormalność, no to wybuchł śmiechem. No ale tak przeważnie reagują ludzie. Widziałem te drzwi z zewnątrz, ale są zamknięte. No dla ludzi paranormalność, duchy, no to dla niektórych po prostu, no to jest śmiech. Niejednokrotnie już to po prostu doświadczyłem. No ale wszystko na to wskazuje, że w tym obiekcie z czymś mamy do czynienia. No, spróbujemy przeprowadzić tutaj na schodach sesję. Dobra, rozstawiłem tu takie kulki świecące. Jest urządzenie z lampkami, które dotykałeś, dotykałaś. Jest urządzenie z antenką. Możesz przejść koło niego lub dotknąć go. Jeżeli to zrobisz, no będę wiedział, że tutaj jesteś. W mym ręku trzymam takie urządzenie do komunikacji z tobą. Zobacz, tak prosto możesz to dotknąć, bez żadnego problemu. Trzymam w ręku takie urządzenie, siądę sobie tutaj. Podejdź proszę i porozmawiaj ze mną. Kim jesteś? Odpowiedz mi przez to urządzenie. Słyszałem głos.
Słyszałem głos, jestem, ale nie słyszałem przez Ghost Tube'a. Jesteś, tak? Dlaczego nie? To była kobieta. Dlaczego nie powiedziałaś przez to urządzenie? Usłyszałem twój głos przed chwilą. Kim jesteś, kobieto? Ale to było dziwne.
Latarka.
Latarka. Co za ciemno tutaj jest? Mam odpalić latarkę? Mam latarkę w plecaku. Mam to zrobić, czy nie potrzeba? Kobieto.
Darek.
Darek? Kto to jest Darek? Nie jesteś tu sama? Ja to sprawdzę. Coś mi przyszło na myśl, czy ten człowiek, którego spotkałem, to nie jest Darek. Ja go spytam o to. Jak to się potwierdzi, to tu mi chyba włosy po prostu do góry polecą.
Zimno.
Zimno, jest tutaj zimno, zgadza się. O tym samym mówiłem parę minut wcześniej, kręcąc materiał mój tutaj. Ja badam zjawiska paranormalne, przychodzę w pokoju. W pokoju też odejdę. Pobierz energię z moich urządzeń do kontaktu ze mną. Co ci się tu wydarzyło? Kobieto, proszę odpowiedz. Przychodzę w pokoju. W pokoju też odejdę. Czy mogę ci jakoś pomóc? Doszło tu do jakiejś tragedii? O, ciężki kontakt. Czy doszło tu do jakiejś tragedii? Zobacz, dotknij tego urządzenia. Zobacz, jakie to proste. Dotknij którejś z tych kulek. To też jest bardzo proste. Proszę. Podejdź do mnie, zrób to. O! Podchodzisz do mnie? Na to wszystko wskazuje, że podchodzisz do mnie, tak? To dotknij którejś z tych urządzeń. Dlaczego tu jesteś?
Przewodnik. Ale mi teraz przybiłaś i wbiłaś klina. Nazywają mnie przewodnik, bo bardzo lubię zwiedzać. Nie jeden powiedział, że jestem przewodnikiem. Skąd wiedziałaś? Oj, to było mocne. To było bardzo mocne. Dziękuję ci za to. Czy możesz mi się tu gdzieś pokazać, ujawnić? Uderzyć w coś?
Matka.
Matka. Nie rozumiem. Możesz to wyjaśnić? Jak te samochody nie jadą, to ten huk po prostu staje jest o wiele lepiej. Podejrzewam, że na tym nagraniu wyjdzie ten cały szum. Mam kontakt z kobietą, sami widzicie, no ale no nie jest to takie do końca proste. Kobieto, możesz się otworzyć, porozmawiać ze mną.
Rusz to.
Co mam ruszyć? Któreś z tych urządzeń ja mam ruszyć, tak? Ale to zrobisz po mnie, gdy ja to zrobię, tak? Dobra, okej, patrz. Jeszcze raz. Dobra, jakie to proste. Ruszam to. Odejdę z tego miejsca. Rusz teraz ty. Proszę. Ja się wycofuję. Daję ci wolne pole manewru. Proszę bardzo. Jesteś koło mnie. Jesteś. Jesteś. Ten miernik w tym urządzeniu mi to pokazuje. Dotknij. Proszę tej kulki. Masz jeszcze do wyboru dwie kulki oprócz tego. Zrobisz to dla mnie? Ja ruszyłem. Prosiłaś. Co ci się tu wydarzyło? Dlaczego tu jesteś? Ja zejdę na dół, może będzie ci prościej. Zobacz, przejdę koło tego urządzenia. Widzisz, jakie to proste? Ono po prostu zapiszczy. No to jak to będzie? Dotkniesz tego urządzenia? Z antenką lub którejś z tych kulek? Jesteś w stanie to zrobić? Podejdź teraz do mnie z góry, bo wiem, że jesteś u góry.
Dobra.
Dobra, okej, proszę. Podejdź i dotknij którejś z tych urządzeń.
Ale nie odpowiedziałaś mi jeszcze na pytanie, co tutaj robisz, dlaczego tutaj jesteś. Okej, ja odpalę inne urządzenie. Może będzie prościej z tobą porozmawiać, łatwiej. Tobie i mnie. Spróbujmy. Wyciągłem drugie urządzenie. Obiecałem ci, kobieto. Możemy przez nie porozmawiać. To jest skanowanie fal radiowych, jakbyś nie wiedziała. Żadnej krzywdy ci to nie zrobi. A wręcz nasz kontakt powinien być nieco lepszy, jeżeli zechcesz ze mną porozmawiać. Co tutaj robisz, kobieto? Spytam jeszcze raz, ale teraz przez to urządzenie. Jestem. Wiem, że tutaj jesteś. Co ci się tu wydarzyło? Dlaczego tu zostałaś? Ja podejdę tu bliżej. Możesz dotykać urządzeń. Dlaczego zostałaś w tym budynku? Proszę odpowiedz. Tam. Ale co tam? Chcesz mi wskazać miejsce, gdzie zginęłaś? Tak? Okej. Gdzie mam iść? Gdzie mam się udać? W które, w którą stronę? Jeszcze? Ale co jeszcze? Mam iść do góry? Po tych schodach? Tak? Okej. Idę po tych schodach. Widzisz, jakie to proste? To dotknąłem ja. Gdzie mam iść? W którą stronę? W prawo czy w lewo? Tutaj? Ale siary. Zginęłaś na tych schodach. Mam to rozumieć. Potwierdź mi to proszę.
Te samochody zakłócają. Kobieto, możesz powiedzieć to bardzo głośno. Coś było, te auta zakłócają. Przepraszam, że tak wnikam, ale powiedz jeszcze raz. Schody. Schody, no jestem na schodach. W tym miejscu dokładnie coś ci się wydarzyło? Tak. O, masakra. Dziękuję ci za tą odpowiedź. Słuchaj, spadłaś z tych schodów śmiertelnie. Drodzy widzowie, wybaczcie, ale naprawdę zakłócenia są niesamowite. Nie wiem, jak odbierzecie mój materiał. Kobieta potwierdziła, że z tego miejsca spadła ze schodów najprawdopodobniej i poniosła śmierć. Kobieto, spadłaś z tych schodów? Tak, dla pewności. Tak, dziękuję za to. Czyli siedzę w miejscu twojej tragedii. No muszę S B siedem aż do ucha przyciągać, taki tu łomot. Proszę o potwierdzenie. Tak. Słuchaj, mam zejść z tego miejsca. Razi cię to, że siedzę tutaj w tym miejscu? Nie. Wiesz co, ale ja się niekomfortowo czuję w tym miejscu. Jak dowiedziałem się tego, co mi teraz tu powiedziałaś, ja zejdę z tych schodów. Mam nadzieję, że się nie obrazisz, ale będziemy to dyskutować dalej. Spadłaś, kobieto, z tych schodów. Masakra, schody są ostre. Widać, dawniej były barierki. Musiałaś, nie wiem, uderzyłaś głową w te schody? Tak. Nie możesz odejść na tamtą stronę, tak? Nie. Nie możesz. Okej. Oj, masakra.
Odpowiedz mi jeszcze raz, kobieto, przez to urządzenie. Już je załączam, poczekaj. Robimy skanowanie odwrotne. Nie bój się tego. Czy możesz mi odpowiedzieć na pytanie, jaką mamy teraz porę? Czy mamy dzień, czy noc? Jak ty to widzisz? Czy mamy dzień, czy noc? Proszę, odpowiedz. Nie chcesz na to pytanie odpowiedzieć? Dzień? Jestem w szoku. Dzień. Zgadzam się. Jest teraz dzień. Ale powiało, ale powiało chłodem. Pięknie. Czuję ciebie. Czuję. Czuję ciebie. Dotknij którejś z tych urządzeń, proszę. Dzień mamy, oczywiście. Słuchaj. Może to jest głupie pytanie, ale tak dla pewności. A czy wiesz, że jest też noc? Nie? Nie wiesz, że jest noc? O, bardzo mocne to jest. To jest w tym momencie bardzo mocne. Czyli wydaje ci się, że cały czas masz dzień. Jasno, tak? Tak. Jestem zszokowany tym, tą odpowiedzią. Boisz się dotknąć tych urządzeń? Tak. Dobra, słuchaj. Ja nie będę ci przeszkadzał w takim razie. Spadaj z tych schodów, to jest twoje miejsce. Odchodzę. Odchodzę w pokoju, nie masz prawa za mną iść. Zostań w tym miejscu. Chyba że chcesz, żebym ci jakoś pomógł. Pomóż ci? Puścić ci jakąś modlitwę? Chłód. Znowu chłód. Czuję ciebie.
Czy chcesz jakąś modlitwę na koniec, żeby ci to pomogło odejść na drugą stronę? Nie. Szkoda. Długo na to czekałem, zastanawiałeś się też. Dobra. Przepraszam za to pytanie. No, wszystko jest jasne. Drodzy widzowie, nie daje mi to spokoju. Padło imię Darek. Idę do tego mężczyzny. Jeżeli jeszcze w tym budynku tam jest, spytam go, jak ma na imię. Nie będę go filmował, ale kamera będzie włączona. Dobra, ruszam. Jest pan tu jeszcze?
Tak.
Jest pan. Pan co, mam takie pytanie do pana, tak z ciekawości, bo badam te zjawiska paranormalne. Jak ma pan na imię?
Zdzisław.
Zdzisław, czy nie zgadza się? Bo użyłem mierników przed chwilą tam u góry i padło imię Darek i mówię, kurczę, no nie wiem, może z panem coś powiązane, a jednak nie.
Nie, nie. Ale jakie paranormalne? Co to jest? Duchy czy co?
No, dokładnie.
Tu?
No, ja się zajmuję taką po prostu tematyką paranormalną, no, badam takie klimaty.
O,
Drodzy widzowie, dokładnie w tym miejscu zacząłem mój materiał nagrywać i tutaj też kończę. Sami żeście słyszeli, Darek to nie ta osoba, która tam jest. W takim razie kim jest Darek? Kobieta powiedziała, albo ktoś przedstawił się jako Darek. Może ja źle to po prostu odebrałem. Mogłem próbować kontaktu też z Dariuszem. No przeczuwam, że kiedyś tu wrócę. No i zobaczę, co będzie. Byt kobiety, najprawdopodobniej kobiety, bo teraz już nie wiem, czy Darek, czy kobieta, ale chyba kobieta. Spytałem, jaką mamy porę dnia, dzień. A drugi tekst, a teraz mnie przemówiło, sami żeście słyszeli. Dla bytów, albo tego byta, który tutaj jest, cały czas jest dzień, nie ma nocy. I to jest bardzo dziwne. To jest niesamowite, aż się nie chce wierzyć. Dobra, jeżeli materiał się podobał, zostawcie łapkę w górę. Serdeczne dzięki za to. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału tych, którzy tego jeszcze nie robią. Zapraszam na Patronite'a do mnie. Wspierajcie mnie jakimś tam małym grosikiem. Zbieram tylko na paliwo, żeby kręcić dla Was materiały i badać zjawiska paranormalne. No i cóż mi zostało powiedzieć, do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.